Один, но самый главный факт.
Tylko jeden, ale najważniejszy fakt. Człowiek, który cię naprawdę kocha, tak prawdziwie, z głębi duszy, całym sercem, nieważne czy to jest mężczyzna, czy kobieta, ten człowiek dla swojego towarzysza życia będzie czynił wszystko, aby jemu i jego mężowi czy żonie było dobrze.
Человек, который на самом деле любит, вот на самом деле, от всей души, это мужчина или женщина, этот человек ради своего партнера будет делать все, чтобы ему и партнеру было хорошо. Человек, который любит, будет держаться за своего партнера.
Ktoś, kto kocha, będzie trzymać się swojego towarzysza.
Он или она будет любить этого человека и никогда, никогда не подумает даже сделать ему больно, предать его или ее.
On czy też ona będzie kochać tego człowieka i nigdy, przenigdy nawet nie pomyśli, aby przyczynić mu ból, aby zdradzić ją lub jego. Ktoś, kto kocha, cieszy się tym, że ukochany człowiek jest przy nim.
Человек, который любит, наслаждается тем, что любимый человек рядом с ним или с ней.
I ostatnią rzeczą, którą on może uczynić, jest tak zepsuć relację, aby ją utracić.
И последнее, что он будет делать, это разрушать так отношения, чтобы человека потерять.
Ten, kto ciebie kocha, nie zdradza albo nie próbuje wywoływać jakichś emocji, nie będzie się nad tobą pastwił czy z ciebie kpił.
Тот, кто вас любит, вам не изменяет, не на эмоции какие-то выводит, не издевается над вами.
Człowiek, który ciebie naprawdę kocha, będzie zawsze po twojej stronie.
Понимаете? Тот, кто вас на самом деле любит, держится за вас или она.
On uczyni wszystko, aby chronić tę relację.
Он делает или она все, чтобы сохранить эти отношения.
A wszyscy inni, którzy tak nie czynią, nie kochają was.
А все остальные, которые так не поступают, вас не любят и вы давным-давно уже все равно.
Takim jest już od dawna wszystko obojętne, szczególnie jeśli chodzą już gdzieś tam na boki.
Особенно, если они уже изменяют где-то.
W takim wypadku już od dawna nie jesteś jego priorytetem.
Уже давным-давно у них не в приоритете.